El Señor les bendiga, hermanos, hermanas, a todas las personas que escuchan en esta meditación, en esta pequeña reflexión.
Niech Bóg was błogosławi, bracia i siostry i osoby, które mnie słuchają tutaj w tej małej refleksji.
Lo importante es poner el corazón
Najważniejsze jest otworzyć serce
y obedecer, acatando la enseñanza, acatando la doctrina y esforzándonos cada día a buscar a Dios, a estar con Dios, a tener a Dios en nuestro corazón, porque nosotros en el mundo vivimos muchas penalidades, muchas tristezas, tribulaciones, pero cuando andamos con Dios, todo esto es llevadero, todo esto es fácil, porque acudimos al Señor y Él está ahí listo a ayudar.
i być posłusznym, trwać w tej doktrynie i wysilać się każdego dnia, szukać Boga i być z Bogiem, mieć Boga w swoim sercu, ponieważ my żyjemy na świecie, przeżywamy różne smutki, problemy, ale kiedy chodzimy z Bogiem, to wszystko da się znieść. To wszystko jest łatwe, ponieważ prosimy Boga i tam On jest gotowy nam pomóc.
Él está listo a consolarnos y nos lleva de la mano, porque eso es lo que nosotros vemos, que el Señor nos está llevando de la mano.
Jest gotowy, żeby nas pocieszyć i trzyma nas w swoich ramionach.
Así que nosotros no seamos rebeldes, necios, sino obedientes, sumisos, y que tengamos siempre un corazón dispuesto para Él.
Tak więc nie bądźmy nieposłuszni, głupi, tylko podporządkowani, ulegli, żebyśmy zawsze otworzyli nasze serca dla Niego.
El día de hoy vamos a estar meditando en los versos del capítulo 13 de San Lucas, el Evangelio de San Lucas, capítulo 13.
Dzisiaj będziemy rozmyślać nad Ewangelią Świętego Łukasza, rozdział 13. Ewangelia Łukasza, rozdział 13, od wersu 22 do 30.
Vamos a meditar del verso 22 al 30. Como siempre, resaltaremos que el Señor Jesucristo dice que andaba por las ciudades, por las aldeas,
Jak zwykle podkreślamy, że Jezus Chrystus mówi, że obchodził miasta i wioski,
por los caseríos, por diferentes lugares.
różne zagrody, miejsca, tam nauczał.
Él andaba enseñando, enseñando la doctrina, enseñando la palabra del Señor.
Nauczał doktryny, nauczał Słowa Bożego, nauczał prawa Mojżeszowego, ponieważ ludzie ograniczali się tylko, żeby słuchać prawa Mojżeszowego lub tych, którzy nauczali.
Él enseñaba la ley de Moisés. La gente se limitaba a veces a oír la ley de Moisés o los que la enseñaban. Leían, pero ellos no entendían.
Oni czytali, ale nikt nie rozumiał, ponieważ nikt nigdy nie wytłumaczył, więc ludzie nie rozumieli doktryny.
Nunca daban una explicación. Y la gente pues no entendía la doctrina. El Señor Jesús se propuso, cuando estuvo en la tierra, a enseñar la ley de Moisés y a cumplirla para después anularla en la cruz del Calvario.
Jezus Chrystus zobowiązał się, kiedy był na ziemi, żeby nauczyć prawa Mojżeszowego i wypełniać je, żeby później mógł je zanulować na krzyżu na wzgórzu Golgoty.
Es así como aquí en el verso 22 dice que él pasaba por ciudades enseñando la doctrina.
Także tu wers 22 mówi: obchodził miasta i wioski, nauczając doktryny.
Ya uno se imagina al Señor caminando Con sus apóstoles, con algunas personas que lo seguían, y el Señor predicando, en todo momento aprovechando la oportunidad para enseñar su doctrina, su palabra que llevaría a la vida eterna.
Możemy sobie wyobrazić Pana, który maszerował ze swoimi apostołami i niektórymi osobami i Pan w każdym momencie nauczał swojej doktryny, swojego słowa i mówi, że kiedy obchodził miasta i wioski, nauczając, i zdążał w kierunku Jerozolimy.
Y dice que él, cualquier día que pasó por estas aldeas, en el verso 22, él iba rumbo a Jerusalén. Y alguien le hizo una pregunta, le dijo: Señor, ¿son pocos los que se salvan?
I rzekł ktoś do niego: Panie, czy tylko niewielu będzie zbawionych?
A mí me parece como una pregunta como necia, ¿no?
Ja myślę, że to tutaj takie
O una pregunta más bien de persona inmadura.
pytanie osoby, która to zadała, jakiejś osoby niedoświadczonej.
Pero bueno, el Señor en medio de su paciencia, cuando le hacen esta pregunta, ¿son pocos los que se salvan?
Ale cóż, Jezus Chrystus miał cierpliwość, więc odpowiedział: starajcie się wejść przez wąską bramę, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, ale nie będą mogli.
Él les dijo: esforzaos a entrar por la puerta angosta, porque os digo que muchos procurarán entrar y no podrán. Ve aquí lo difícil que el Señor mostró salvarse, el poder salvarse, un poco difícil,
Zobaczcie, jakież to trudne, co pokazał Pan, żeby osiągnąć zbawienie, troszeczkę trudne, ponieważ powiedział, że wąska jest brama, czy jest brama wąska, która prowadzi do wieczności.
porque dijo que la puerta era muy angosta, o es muy angosta la puerta que lleva a la vida eterna. Y el Señor dice que muchos van a procurar entrar y no van a poder.
I Pan mówi, że wielu będzie chciało, ale nie będą mogli wejść.
Porque, ¿qué significa que esta puerta sea angosta?
Co to znaczy, że ta brama jest wąska?
Significa que es muy difícil
To oznacza, że jest to bardzo coś trudnego wejść przez tą bramę, ponieważ trzeba zostawić grzech za sobą, zostawić chciwość, próżność, materializm,
entrar por esa puerta, porque hay que dejar y abandonar el pecado, abandonar las ambiciones, la avaricia, la codicia, abandonar el materialismo, la envidia, el orgullo, la vanidad, abandonar creencias, supersticiones, agüeros,
zawiść, zazdrość, pycha, próżność, zostawić różne przesądy, zabobony, wierzenia.
abandonar tantas cosas.
Tyle rzeczy trzeba zostawić.
Y más bien, en vez de eso, hay que tener amor, misericordia, benevolencia, ser generosos, tener paciencia, tolerancia, amar a la gente, respetar a la gente, valorarla, respetar la manera de ser de una persona,
I zamiast tego trzeba mieć litość, miłosierdzie, współczucie, miłość, być wielkodusznym, tolerować, być cierpliwym, kochać ludzi, szanować i cenić ludzi, szanować, być osobą o dobrych manierach, nie szemrać, ani nie potępiać, ani nie osądzać, nie krytykować.
no estar criticando, ni murmurando, ni juzgando, acusando, condenando. Bueno, todas estas cosas. Abandonar y dejar todas estas cosas es un poco difícil.
To wszystko trzeba zostawić. To jest coś trudnego.
Y también cuando vienen las pruebas, vienen las dificultades, las pruebas, viene el día malo, viene la enfermedad, el accidente, la muerte de un ser querido, viene la pobreza, viene la miseria, en bancarrota un negocio, una empresa, no hay trabajo, no hay dinero para pagar lo necesario.
I również kiedy przychodzą próby, trudności, przychodzą złe dni, choroby, wypadki, ktoś z naszej rodziny umiera, będzie bieda, czy tutaj bankructwa, jakieś, nie ma pracy, nie ma pieniędzy, żeby płacić to, co podstawowe, więc te złe dni i te próby sprawiają, że osoba poprzestaje i nie chce dalej iść.
Entonces, esos días malos y esas pruebas hacen que la persona se desanime y definitivamente no sea capaz de seguir confiando. El Señor le dice, confía, sígueme, búscame, y yo te voy a ayudar.
Pan mówi, ufaj i idź za mną, szukaj mnie i ja ci pomogę.
Y la persona se emociona y dice, sí, Señor, yo voy a seguir.
I osoba pełna emocji mówi, tak, tak, ja będę szedł za tobą, ale kiedy przeżywa te próby, zapomina i zawraca.
Pero cuando tiene estas pruebas y estas tribulaciones, se le olvida y retrocede, se desanima, desiste. Así que por eso es que el Señor decía que era tan difícil por la puerta, esa puerta que lleva a la vida eterna.
Zniechęca się. Dlatego Pan powiedział, że było to takie trudne wejść przez tą bramę. Ta brama, która prowadzi do wieczności, ponieważ mówi, że jest wąska.
Porque dice que es angosta, angosta por eso, por las pruebas, las dificultades y sufrir, porque hay que abandonar el pecado, abandonar los placeres del mundo.
Za to, że przeżywamy te próby i trudne dni i trzeba zostawić grzech i przyjemności, które są na świecie.
Y para muchos esto es muy difícil.
I dla wielu to jest bardzo trudne.
Y el Señor tenía tanta razón en decir que muchos procurarían entrar, pero no podían.
I tutaj Pan miał rację, mówiąc, że wielu będzie chciało wejść, ale nie będą mogli.
En el verso 25 dice, después que el padre de familia da una ilustración, dice, después que el padre de familia se haya levantado y cerrado la puerta, y estando fuera, empecéis a llamar a la puerta diciendo, Señor, Señor, ábrenos.
25 mówi, gdy wstanie gospodarz, tutaj daje ilustrację, mówiąc, gdy wstanie gospodarz i zamknie bramy, a wy staniecie na dworze i pukać będziecie w bramy, mówiąc, Panie, otwórz nam, a on odpowie, nie wiem skąd jesteście.
Él respondiendo os dirá, no sé de dónde sois. Estaba haciendo aquí una ilustración de que este padre de familia cerró su puerta, la aseguró, y después los que quedaron afuera empiezan a llamar para que abran para poder entrar.
Tutaj ilustruje Pan o tym, że ten gospodarz zamknął bramy i później ci, którzy byli na zewnątrz, zaczęli wołać, żeby on im otworzył, a Pan im powiedział, nie wiem skąd jesteście.
Y el Señor dice, no los conozco. Está dando a entender que era nuestro Dios, nuestro Dios que le da la oportunidad a hombres y mujeres para que conozcan el Evangelio verdadero, para que conozcan la palabra del Señor, a través de la Biblia, a través de los dones espirituales, a través de la manifestación del Espíritu Santo.
Daje nam tutaj do zrozumienia nasz Bóg, który daje szansę kobietom i mężczyznom, żeby poznali prawdziwą Ewangelię, żeby poznali Słowo Boga poprzez Biblię, poprzez dary duchowe, poprzez manifestację Ducha Świętego.
Ahí está ese padre de familia, nuestro Dios, dando esa oportunidad con la puerta abierta para que todos puedan entrar a disfrutar de esa oportunidad, a disfrutar de esos beneficios y de la presencia del Señor.
Tu jest ten Ojciec, nasz Bóg, ten gospodarz, daje nam możliwość, otwierając szeroko bramy, aby wszyscy mogli cieszyć się tymi zyskami, korzyściami, obecnością Pana.
Entonces, dice el Señor que de pronto ya cierra la puerta porque llegó el momento de cerrar, y los que quedan afuera entonces comienzan a decir, Señor, ten misericordia de mí, ten misericordia, ábreme, quiero entrar, quiero participar.
Więc mówi Pan, zamyka bramę, ponieważ przychodzi moment, żeby ją zamknąć i ci, którzy zostali na zewnątrz, mówią, Panie, okaż mi litość, otwórz, chcę wejść, chcę uczestniczyć, a Pan mówi nie, ponieważ już jest za późno.
Y el Señor dice, ya es demasiado tarde. Pero ¿cuándo es que es demasiado tarde? La muerte.
Już jest za późno.
Cuando la muerte de este hombre y de esta mujer, que después que Dios les dio esa oportunidad para que entraran y disfrutaran la bendición del Señor, para que creyeran, para que leyeran la Biblia, para que busquen a Dios, para que mantengan, digamos, estas experiencias con el Espíritu Santo, con los dones, vivir esta vida santa y recta con Dios.
Kiedy? Kiedy nas spotyka śmierć. Kiedy później, kiedy Bóg daje już tą możliwość tym ludziom, żeby uwierzyli, żeby zmienili swoje życie, żeby szukali Boga, żeby przeżywali te doświadczenia z Duchem Świętym, z darami, żyli życiem świętym, prawym.
Ellos no la supieron aprovechar, sino que prefirieron y Quisieron más bien vivir en pecado, vivir en el mundo, en el placer.
Oni nie chcieli, Nie chcieli więc, woleli dalej żyć w grzechu, w przyjemnościach świata, więc kiedy nadejdzie śmierć, kiedy ten gospodarz zamyka drzwi, wtedy nadchodzi śmierć dla tych ludzi i już jest za późno, ponieważ tam we wieczności nie ma czasu, żeby się upamiętać.
Entonces llegó la hora de la muerte. La hora de la muerte es cuando ya el padre de familia cerró la puerta. Entonces llegó la hora de la muerte para esta gente. Y ya es demasiado tarde, porque ya allá en la eternidad ya no hay tiempo para arrepentirse. Allá ya pueden clamar al Señor y el Señor dice, no los conozco, porque ustedes no hicieron lo que de mi Padre, les dirá el Señor.
I wtedy, kiedy ci, którzy będą wołać do Pana, Pan powie, nie wiem, skąd jesteście.
Así que de esa forma es como la gente llamará al Señor después de la muerte, seguramente, cuando ya no hay nada que hacer, ya es demasiado tarde.
Tak więc w tej formie ludzie będą po śmierci na pewno wołać Panie, Panie i wtedy już jest za późno, nie wolno nic robić.
Todo lo que hay que hacerlo, hay que hacerlo en vida, en la vida, mientras que un hombre y una mujer viven, tienen la oportunidad, la Biblia brinda la oportunidad de conocer y hay que aprovechar esa oportunidad.
To wszystko trzeba robić podczas życia. Kiedy kobieta i mężczyzna żyją, mają tą możliwość, żeby poznać drogę Boga i żeby cieszyć się nim.
El Señor es una puerta angosta y hay que entrar por esa puerta.
Pan jest tą bramą, przez którą trzeba wejść.
Después de la muerte ya no hay nada que hacer.
Po śmierci nie da się już zrobić nic.
Entonces en el verso 26, entonces comenzaréis a decir, Señor, delante de ti hemos comido, hemos bebido y en nuestras plazas enseñaste.
26. Wówczas zaczniecie mówić: jadaliśmy i pijaliśmy przed Tobą i na ulicach naszych nauczałeś.
Entonces la gente le dice al Señor, pero Señor, si nosotros estuvimos en la iglesia, recibimos profecía, recibimos el don de la profecía, hablamos en lenguas, tuvimos los dones, imponiendo manos, trabajábamos y estábamos allí, oramos, Señor, todo eso se hizo.
Więc ludzie powiedzą Panu: Panie, my byliśmy w kościele, otrzymaliśmy proroctwa, dar prorokowania, mówiliśmy językami, mieliśmy dary duchowe, pracowaliśmy, nakładaliśmy ręce, byliśmy tam, Panie,
Sino que, Señor, pasó el tiempo y cuando vinieron las tribulaciones y los días difíciles, entonces me desanimé, me volví atrás y me olvidé de ti.
modliliśmy się, to wszystko robiliśmy. Ale kiedy nadeszły złe dni, przestaliśmy, zapomniałam o Tobie,
Ahora la muerte me sorprende y entonces, Señor, ten misericordia, pues dice, ya es demasiado tarde.
zawróciłam z swojej drogi, a teraz, kiedy nadeszła śmierć, zlituj się nade mną.
Todo lo que hiciste estuvo bien, pero tú tenías que haber perseverado hasta el fin.
I Pan powie, to wszystko, co zrobiłeś, dobrze, ale miałeś dążyć aż do końca, żeby wejść przez tą bramę wąską.
Tenías que haber entrado por esa puerta angosta, haber luchado, haber hecho las obras que yo quería que hicieran y no lo hicieron.
Miałeś iść aż do końca, żebym ja mógł zobaczyć te dzieła, które Ty miałeś zrobić, ale nie uczyniłeś.
Así que ya es demasiado tarde. Y el Señor entonces, cuando estas personas comiencen a justificarse diciendo que ya habían profetizado y que habían recibido dones, que habían escuchado el Evangelio, que el Señor había estado en todos los lugares predicando su palabra, que ellos habían sido oidores.
Więc kiedy te osoby usprawiedliwiają się, że prorokowały, że słuchały Ewangelii, że otrzymały dary, tak jak tutaj mówi, że
El Señor les dice en el verso 27, pero os dirá, os digo que no sé de dónde sois, apartaos de mí todos vosotros, hacedores de maldad.
pijaliśmy z Tobą, na ulicach naszych nauczałeś. 27. A On powie wam, nie wiem skąd jesteście, odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy czynicie nieprawość.
Es así como el Señor desecha a la gente.
I tak Pan odrzuca ludzi, ponieważ Pan daje wiele tutaj szans w życiu.
Porque el Señor da muchas oportunidades en la vida. El Señor hoy nos está dando muchas oportunidades y le brinda a la gente esta oportunidad para que la gente se preocupe en buscar a Dios, en pensar en Él, en alabarle y en glorificarle y hacer su voluntad.
Dzisiaj nam daje wiele szans i daje również ludziom możliwości, żeby każdy myślał o Nim, o czczeniu Jego imienia i czynienia
Después, cuando ya llegue la muerte, si la gente no ha aprovechado el tiempo, entonces ya es demasiado tarde, como dice el verso 28.
Jego woli. Po śmierci już jest za późno.
Allí será el llanto y crujiendo de dientes cuando veáis a Abraham, a Isaac, a Jacob y a todos los profetas en el reino de Dios, y vosotros fuera, excluidos.
Tak mówi wers 28. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, siebie samych zaś precz wyrzuconych.
Entonces, eso es lo que el Señor está aquí diciendo, que nosotros aprovechemos las oportunidades, que nunca volvamos atrás, sino que sigamos adelante por este camino que el Señor nos ha trazado.
Więc to jest to, co tutaj Pan mówi, że my powinniśmy brać w nasze ręce tą szansę, żebyśmy szli naprzód i nigdy nie zawracali.
Porque nosotros sí queremos entrar por esta puerta estrecha y queremos estar allá un día en la eternidad y ver a Abraham, ver a Isaac, ver a Jacob, ver a los Elías, los profetas.
Ponieważ jeżeli tak my chcemy wejść przez tą bramę wąską i chcemy tam być we wieczności pewnego dnia i zobaczyć Abrahama, Izaaka, Jakuba i wszystkich proroków, i my nie chcemy być tutaj
Y nosotros no queremos ser excluidos. Así que deseamos con todo nuestro corazón seguir adelante.
być wyrzuconymi.
Y yo también les aconsejo a ustedes que sigan, que busquen a Dios.
Więc ja również wam radzę, żebyście szli dalej, szukali Boga, ci, którzy nigdy nie czytali Biblię, czytajcie Biblię i proście Boga, żeby wam pokazał, żeby wam poradził, gdzie macie iść, w jakim miejscu, niech Bóg wam ukaże.
Los que nunca han leído la Biblia, lean la Biblia, oren, pídanle a Dios que les revele, que les muestre, que les guíe, que les oriente a dónde deben ir, el lugar que deben estar. El Señor revela, muestra. Él es el que lleva de la mano a las personas.
On jest tym, który trzyma w swoich rękach wszystkie osoby.
Entonces el Señor Jesucristo en su enseñanza aquí en el verso 29 les dice, porque vendrán del oriente, dice, vendrán del oriente, del occidente, del norte y del sur, y se sentarán a la mesa en el reino de Dios.
I tutaj wers 29. I przyjdą ze wschodu, i przyjdą ze wschodu i zachodu, z północy i z południa i zasiądą w Królestwie Bożym.
Vean qué promesa tan hermosa.
Zobaczcie, jaka piękna obietnica.
Dice que vienen del oriente, del occidente, es decir, de todo el mundo, del globo terráqueo, todas las naciones.
Przyjdą ze wschodu i zachodu, czyli z całego świata, na całej kuli ziemskiej, z narodów przyjdą ludzie, którzy będą i są inteligentni i szukają Boga i wejdą przez tą wąską bramę.
Habrá gente que sí es y será inteligente y buscarán a Dios y entrarán por esa puerta estrecha. Y habrá gente que ellos sí van a disfrutar del reino del Señor.
I będą ludzie, którzy będą cieszyć się Królestwem Bożym.
Y dice que estarán allí en el reino de Dios sentados en la mesa, disfrutando de suculentas comidas en el Señor, alimento espiritual en Dios.
I będą tam w Królestwie Bożym, zasiądą przy stole i będą tutaj cieszyć się pożywieniem duchowym, soczystym pożywieniem duchowym.
Y en el verso 30 les dice el Señor Jesús, he aquí, hay postreros que serán primeros y primeros que serán postreros.
I wers 30 mówi, Jezus Chrystus, i oto ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi.
Dando el Señor a entender, como él en ese tiempo estaba allí en Jerusalén y los judíos lo estaban escuchando al Señor.
Daje do zrozumienia tutaj, w tamtym czasie on był w Jeruzalemie i Żydzi go słuchali.
Supuestamente los judíos eran los primeros
Pierwsi mieli być Żydzi.
que habían escuchado la palabra de Dios a través de Moisés con los 10 mandamientos.
Pierwsi mieli być Żydzi, którzy słuchali Słowa Bożego przez Mojżesza, kiedy im dał 10 przykazań.
Ellos fueron los primeros que escucharon la palabra de Dios y Dios les dijo a través de Moisés que cumplieran todos los mandamientos y de esta manera ganarían la vida eterna.
Oni byli pierwszymi i Bóg mówił do nich przez Mojżesza, żeby wypełnili wszystkie przykazania i w ten sposób mieli otrzymać życie wieczne.
Ellos son supuestamente los primeros.
Oni mieli być tymi pierwszymi.
¿Y quiénes son los postreros?
I kto jest tutaj, kim są ci ostatni?
Bueno, los postreros son aquellos que después del Señor Jesucristo, cuando Él estuvo en la tierra predicando, después de Él, entonces se convirtieron al Señor todo el resto de naciones, todos los gentiles, los extranjeros que no eran judíos, se convirtieron al Señor Jesucristo, se han convertido y se convertirán.
Są ci, którzy po tym, kiedy Jezus Chrystus był na ziemi nauczając, i oni nawrócili się do Pana, te wszystkie inne narody, poganie, obcy, którzy nie byli Żydami, nawrócili się do Jezusa Chrystusa i dalej będą się nawracać, więc oni praktycznie, to jest, oni tutaj są tymi ostatnimi.
Entonces, para ellos prácticamente eran los postreros. Pero el Señor decía, he aquí hay postreros que serán primero, dando a entender, mire, ustedes los judíos, que eran los primeros a los que se les habló del reino de Dios, que triunfaran y ganaran La vida eterna, ustedes se han quedado atrás.
Ale tutaj mówi i oto ostatni będą pierwszymi. Zobaczcie, wy Żydzi, którzy byliście pierwsi, słuchaliście o Królestwie Bożym i mieliście zwyciężyć, wy zawróciliście.
Ahora vinieron unos postreros que son los gentiles, que son el resto de naciones.
A teraz przychodzą ci ostatni, którzy są poganami.
Hay mucha gente que se ha convertido, que se convertirá en mi camino, y entonces ellos van a recibir mejor beneficio y mejor bendición que ustedes.
Reszta narodów, którzy się nawrócą dla mnie i otrzymają lepszy zysk niż wy.
Por eso el Señor decía, postreros y serán los primeros, pero también hay primeros que serán postreros, dando a entender que también Él había escogido a un remanente, había escogido a unos pocos del pueblo judío para que fueran sus seguidores.
Dlatego Pan powiedział, i oto ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi, dając do zrozumienia, że On wybrał resztkę z tego ludu Izraela, żeby oni byli jego naśladowcami.
Tenemos ejemplo de los apóstoles, ellos eran judíos.
Mamy tutaj przykład apostołów, oni byli Żydami.
Entonces aquí vemos la misericordia de Dios, vemos el cumplimiento de su palabra y vemos aquí cómo el Señor hace esa invitación, cómo Dios muestra tantas bendiciones y tantas maravillas para aquellos que pueden y logran entrar por la puerta estrecha y seguir adelante y salir al otro lado.
Więc tutaj widzimy litość Boga, wypełnienie swojego słowa i widzimy tutaj, jak Pan tutaj czyni tą obietnicę, jak Bóg pokazuje tyle cudów, wspaniałych rzeczy, żeby ci, którzy wejdą przez tą bramę wąską, osiągną w życiu wiecznym, kiedy dotrą do Królestwa Bożego i będą z Bogiem.
El otro lado es llegar al reino de los cielos y disfrutar con Dios, con tantas personas que hicieron la voluntad del Señor.
I będą tutaj z tyloma osobami, które czyniły wolę Boga.
Así que esta es la reflexión para todos nosotros. Nos enamoremos del Señor y busquemos a Dios y sigamos adelante buscando esta salvación tan grande que el Señor nos está ofreciendo.
Więc radzę wam, żebyśmy wszyscy zakochali się w Bogu i szli dalej, szukając zbawienia, to, co Bóg nam oferuje.
Así que adelante, vamos a estar orando.
Więc idziemy naprzód.
Padre Santo, Padre Celestial, gracias te doy, Señor, por esta reflexión.
Pomódlmy się. Święty Ojcze, wiekuisty Boże, dziękuję Ci, Panie, za tą refleksję, za te piękne słowa.
Gracias por estas palabras maravillosas. Gracias por estas promesas, por esta forma de esta doctrina tan hermosa, tan maravillosa que tú nos dejaste, Señor, y que vivimos, es el aliciente que tenemos nosotros en nuestro corazón, en nuestra alma, en nuestro ser, nuestro espíritu.
Dziękuję za te obietnice, za tą formę, tą doktrynę piękną i cudowną, którą nam zostawiłeś, Panie, i którą mu przeżywamy. My czujemy w naszych sercach, w naszej duszy, w naszym duchu.
Se alimenta, Señor, con estas palabras, con esta doctrina maravillosa.
To wszystko karmi się, karmimy się tym.
Gracias, Padre Celestial, porque estás con nosotros, te pido en este momento que extiendas tu mano poderosa sobre todas las personas, hombres, mujeres, sobre todos aquellos niños o ancianos que estén enfermos, que tú extiendas tu mano sanadora, porque tú eres el médico divino.
Dziękuję Ci, Ojcze Niebieski, ponieważ jesteś ze mną, z nami. Proszę Cię w tym momencie, żebyś wyciągnął swoją potężną rękę nad wszystkimi dziećmi, starszymi, kobietami, mężczyznami, którzy są chorzy.
Sé tú sanando y libertando y limpiando.
Bądź Ty, ulecz i uwolnij, oczyść, zabierz te przekleństwa, czary, pracę diabła.
Quita brujerías, hechicerías, quita maldiciones del diablo. Extiendes tu mano sobre cada persona y bendícele, Señor. También dales la abundancia de bendición material, el sustento, la comida, el vestido, vivienda, todo lo que ellos necesiten, Señor.
Błogosław każdemu. Daj im dobrobyt materialny, jedzenie, pożywienie, ubranie, dach nad głową, to wszystko, co oni potrzebują.
Hay muchas personas que te claman, que te piden muchas cosas, Señor.
Jest wiele osób, które Cię proszą, wiele osób prosi Cię o wiele rzeczy.
Escúchalos, Señor.
Słuchaj ich, Panie, i wyciągnij swoją litościwą dłoń i pobłogosław każdemu.
Escúchalos y extiende tu mano misericordiosa y bendice a cada uno. Cumple sus anhelos, sus peticiones, Padre Santo.
Wypełnij prośby i pragnienia.
Todo esto te lo pido, Señor, en el nombre glorioso de Cristo Jesús, tu Hijo amado.
O to wszystko proszę Cię w imieniu Jezusa Chrystusa, Twojego Syna umiłowanego.
Gracias, mi Señor. Estaremos cantándole al Señor el coro 153, Si salvo soy.
Zaśpiewajmy kor 153, jeśli jestem zbawiony.
Si salvo soy, Debo decir las maravillas del Señor, que siendo yo un pecador, yo fui a la cruz y vi a Jesús y por la fe Él me salvó. Yo sé que he sido salvo, no debo avergonzarme de confesar a Cristo como el Hijo de Dios. Las grandes maravillas que obró mi Salvador, que siendo yo perdido, Él me salvó. Si salvo soy, debo decir las maravillas del Señor, que siendo yo un pecador, yo fui a la cruz y vi a Jesús y por la fe Él me salvó. Yo sé que he sido salvo, no debo avergonzarme de confesar a Cristo como el Hijo de Dios. Las grandes maravillas que obró mi Salvador, que siendo yo perdido, Él me salvó. Gloria y honra para nuestro Dios.
Chwała i cześć dla naszego Boga.
Gracias, mis amados hermanos y hermanas. Que el Señor me les bendiga a todos.
Dziękuję, moi drodzy, niech Bóg was błogosławi.
Gracias y hasta pronto.
Dziękuję.